Podsumujemy sobie dziś sobotnią galę Prime M M A, lecz zanim to streszczę wam najlepsze momenty z programów Prime, w tym na przykład rękoczyny, do których doszło podczas face to face'u Norasa i Janusza, czy kolejne ustawione dymy, których oficjalnie federacja się wypiera. Dodatkowo w sekcji szybkich newsów przegadamy sobie fakt, że Dubiel pozwał Magicala, omówię idiotyczny trend, który aktualnie ma miejsce na transmisjach różnych streamerów oraz zerkniemy sobie na wywiad Lexi, w którym przyznała, że żałuje swojego angażu we Freak Fightach. W czwartek odbył się program Prime Zadyma Extra, z którego specjalnie dla was wyłapałem najlepsze momenty. Pierwszy taki moment zaserwował nam Szachta, który przekierował nas na swojego Instagrama, gdzie obnażył krzywe zachowanie Hellboya, udostępniając ich prywatną konwersację, gdzie Hellboy wprost przyznał, że to Prime wymusił na nim dymienie w kierunku Szachty, co oglądaliśmy podczas drugiej konferencji. Słuchaj, zostałem zmuszony przez federację do zrobienia dymów z tobą. Ja ciebie szanuję i tak dalej, ale dostałem bardzo informację. Mam poddymić i tyle. Nie lubimy się i tyle. Przed chwilą przecież z tobą gadałem i było wszystko ok. Musiałem to zrobić. Mam nadzieję, że nie masz mi za złe. Jak jednak widać po odpowiedzi Szachty, pomysł sztucznych dymów nie za bardzo mu się spodobał. Podobnie zresztą jak Hellboyowi fakt, że ten udostępnił ich rozmowę, co zakończyło się jego telefonem do studia.
Bartek, słuchaj, nie wiem, czy wiesz, ale ty jesteś normalnie zwykłą sześćdziesiątką, stary. Wytłumaczę ci, stary.
Ty kurwa na sześćdziesiątka szmato, ty, słuchaj, <laughs> ty używasz takich słów, których w ogóle nie znasz pojęcia, więc zamknij kurwa mordę.
Słuchaj mnie uważnie, dobra, ale słuchaj, bo nikogo to nie interesuje tak twoja rozgrywka. Słuchaj mnie uważnie. Specjalnie napisałem do ciebie po programie, specjalnie napisałem do ciebie po programie, że federacja kazała mi poddymić, bo byłem ciekawy, czy masz radę i wyjaśnisz to ze mną face to face, czy wrzucisz niekorzyść federacji.
Ryj tam za telefonu zamknij, szmato jebana. Mordę zamknij, kazali ci kurwa sprzedaj poddymić, jesteś kurwą. To co mówił Kasjusz, że takie kurwy to powinny wieść gdzie być, kurwa. Szmato jebana ty.
<laughs> Ty debilu, wrzuciłeś, że federacja mi kazała poddymić. Zjebałeś się na federację.
Kto ci kazał poddymić, kurwa? Śmieciu ty jeba.
<laughs> Człowieku, połknąłem stary.
Ale federacja nic na ten temat nie wie, ty kurwa.
Natomiast na potwierdzenie słów Szachty dostaliśmy po chwili telefon od włodarza federacji Tomasza Bezrąka.
No ja chciałbym tylko tutaj oficjalnie się odnieść do telefonu Hellboya i do tego, co zamieścił Bartek Szachta na, na Instagramie, że absolutnie federacja ani nic nie kazała, ani nic nie insynuowała Hellboyowi, że ma się dymić do Szachty oraz, poczekaj Bartek chwilę, oraz że sam Hellboy powiedział nam przed konferencją, że czy może poddymiać do, do Bartka Szachty, nie?
Dokładnie, do... dokładnie. I ja też chcę to potwierdzić, że federacja... No.
I, i tyle.
Tak, ale ja mówię, federacja nic o tym nie wiedziała, bo ja gadałem z wszystkimi włodarzami z federacji i nic o tym nie wiedzieli, ja im ufam. Dlatego mówię, że to jest sprzedajna kurwa i na was chciał zrzucić kurwa.
No wyciągniemy wnioski na pewno, także porozmawiamy z Hellboyem też, dlaczego tak na, na, napisał. To na pewno będzie tutaj rozpatrywane.
Dokładnie, dokładnie. I dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ogólnie cały ten program polegał na tym, że zawodnicy obstawiali pojedynki z gali Prime, typując swoich faworytów. I w tej kwestii do małej sprzeczki doszło pomiędzy Szachtą i Kasjuszem. Otóż panowie zaczęli się spierać, kto wygra, czy Dax, czy Kapela z Robalinim, co zakończyło się zakładem o tysiąc złotych, gdzie Kasjo obstawił wygraną duetu, a Szachta wygraną Daxa. A na koniec dowiedzieliśmy się, że w studiu Prime podczas programu był obecny Artur Binkowski.
Ale co z tym gościem, który siedział u góry jeszcze jednym?
Dopiero się rozkręca.
Zapraszamy jutro na program.
Ale, A co się stało z gościem, który siedział u góry? Jeszcze jeden gościu, bardzo zajebisty gość tu był. I miał
Tak, ten, ten gość będzie Praktycznie, to jest kwestia negocjacji.
był taki, no, był.
Binkowski dopiero negocjujemy.
A, czyli nie zapłaciliście, kurwa.
Binkowski jest, e, Artek, orzeł biały.
Jest, ale na nie będzie walczył na tej...
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Według słów Kasjusza walka Artura z dziennikarzem Fight Sportu jest bliska realizacji i aktualnie wszystko rozchodzi się o dogadanie warunków finansowych. Będąc przy Prime od razu przelecimy sobie przez transmisję I R L, którą prowadził Tazy, oraz przez kolejny program z serii Zadyma, który oglądaliśmy w sobotę po ważeniu i na którym działo się już zdecydowanie więcej. Na transmisji Kamila, gdy ten dopiero zmierzał na program Prime w towarzystwie prezesa federacji, Bezrąk stwierdził, że są oni bardzo zadowoleni z zasięgów, jakie wygenerowały ich programy, jak i z samej sprzedaży biletów na ich galę. A już na samym początku ważenia ogłoszone zostało nowe zestawienie, w którym zmierzy się Marcin Naruszczka oraz Cezary Oleksiejczuk. I nie ma co ukrywać, panowie nieźle to sobie wymyślili. Zrobią sportową waleczkę bez odwalania brudnej roboty na konferencjach i zgarną łatwą kasę. Natomiast do pierwszych dymów doszło podczas face to face'ów, gdzie poza małymi przepychankami Mawsa i Hellboya oglądaliśmy zmianę z dobrych relacji do wymiany na liście pomiędzy Norasem i Januszem.
Koniec już śmiechu.
Dokładnie. Dokładnie. Dawaj. Jutro cię roz...
Bez honoru pała i tyle. Ale kobieta mocniej bije, leszczu.
No dawaj.
Paluwo zwykła.
Do podobnych scen zresztą doszło pomiędzy siostrami Porzucek i Ewą Brodnicką oraz Daxem i duetem Kapeli z Robalinim. I to właśnie od tego zestawienia zaczęliśmy zadymę po ważeniu, gdzie panowie znów nie potrafili utrzymać emocji na wodzy, co doprowadziło do kolejnych rękoczynów.
Dobra, tutaj, zapraszam, tutaj macie naklejone, gdzie macie stać. Już łatwiej nie może być. No i tak się prze, przemieszczają.
Powiem ci, kurwa, tak, potrafisz atakować tylko z partyzanta, kurwa. Sekundę temu, kurwa, powiedziałem ci, że nie uderzę cię w okularach, kurwa. A ty po sekundzie wypadzasz.
Jasiek próbował uderzyć z pięści. Dlaczego z pięści?
Ale lekko.
Kolejnym ciekawszym momentem był ten, gdy Jaca w rozmowie z Zadorą zdradził, że planuje pozwać Lalunę na ogromną kwotę.
To będzie ją kosztowało sześćset tysięcy złotych.
Znowu pójdziesz do sądu?
dwieście, dwieście.
Taki git, kurwa, jesteś.
dwieście tysięcy, dwieście, dwieście, trzeba brać odpowiedzialność za swoje słowa.
Chodzisz i rozp***asz się na ludzi cały czas.
dwieście tysięcy tytułem zadośćuczynienia i czterysta tysięcy zadośćuczynenia odszkodowania. Zrozumiałeś?
Ale jesteś, kurwa, gangster. Chodzisz, git, kurwa, grypsowałeś, kurwa, zobacz, chodzisz po sądach i...
Frajerze, frajerze, to nie jest na twój kurzy móżdżek.
Sprawa, sprawy w sądach ludziom zakładasz, kurwa, po prokuratorach chodzisz.
Frajerze, to nie jest na twój kurzy móżdżek.
A chwilę potem byliśmy świadkami ogromnego talentu wokalnego Jacka i kolejnych obelg, co wyglądało mniej więcej tak.
Przyznaj się, walnąłeś se tunię przed ważeniem, czy nie? Bo czułem alkohol od ciebie.
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, nie wiem, o czym mówisz.
A nie wiem, co to jest.
Ale wiem, że już ci buzuje strach. Widzę k***a, strach w twoich oczach.
Tak?
Tak, tak, tak.
Wszedłeś mi do głowy.
A widzisz, jak nie zapomniałem. Nigdy więcej nie mów do mnie takim słowem.
Jutro będziesz miał strach, jak się klateczka zamknie.
Nigdy więcej nie pomawiaj, kurwa, człowieka. Mogę w końcu nie zapomnieć i nie zapomniałem.
Zrób coś dla muzyki, że śpiewaj.
I nie zapomniałem. A capella śpiewam.
Program zakończył panel Kasjusza z Wrzoskiem, który trwał jedynie jakieś dziesięć minut, bo gdy na programie zostały wyciągnięte tematy rodziny Marcina, doszło do mocnych dymów, co ostatecznie doprowadziło do zakończenia programu.
Słodzi się chyba.
Mocny chwyt, mocny chwyt.
Koniec tego programu. Bo ty kurwa po prostu.
Co ciekawe, po programie wymiana uprzejmościami przeniosła się do serwisu X, gdzie Tańcula zarzucił Michałowi Rogozińskiemu poruszanie tematów dzieci na programie, na co ten mocno odpowiedział i taka ich przepychanka trwała jeszcze przez jakąś chwilę, aż ostatecznie Rogoziński wydał oświadczenie, w którym skrytykował wyciąganie tematów rodzinnych i zapowiedział, że nie będzie już w tym uczestniczyć. Uważam, że poruszanie tematów rodzinnych jest bardzo nie w porządku i nie powinno moim zdaniem mieć miejsca we freak fightach. Osoby nie biorące udziału w tego typu wydarzeniach nie powinny być angażowane do rozmów i nigdy nie powinno się poruszać ich tematów, bo jest to wyjątkowo krzywdzące dla nich. Nie mam wpływu na to, o czym rozmawiają zawodnicy, w tym wypadku Kasjo czy Jacek Murański, mimo moich próśb. Deklaruję, że jeżeli kiedykolwiek będzie ponownie poruszany przy mnie temat rodzin i najbliższego grona zawodnika, podczas prowadzenia programu nie będę go dłużej kontynuował i w trybie natychmiastowym go opuszczę, bez względu na prośby. Nie powiem, mocny statement jak na osobę, która podczas wspomnianego programu najpierw wyciągnęła temat członka rodziny Murańskiego, a następnie zrobiła to samo podczas panelu Kasjusza i Wrzoska. Jeśli natomiast Michał faktycznie ma zamiar dotrzymać swojego oświadczenia, to nie ma co ukrywać, będzie to krok w dobrym kierunku. Tuż po programie sieć zalała fala wywiadów z zawodnikami, z których wyłapałem dla was najciekawsze momenty. I tak na przykład Kasjusz w mocnych słowach wypowiedział się o Denisie Załęckim.
Jak to kurwa Natan tak i tak i tak i tak ciśnie. Godząc się na drugą walkę, przed pierwszą gadał, że słowo honoru, że z nim nigdy kurwa nie zawalczy. Gdzie te jego słowo honoru? Ja mam w takich ludzi jak on.
W chuj mam takich ludzi bez honoru, co mu dają słowo honoru, a to kurwa pięćdziesiąt procent frików, nie? Albo potem mówi, że jego kobieta, nie wiem, czy tam w szpitalu, czy w coś, to czemu kurwa, tak mu opowiadał, że w szpitalu chyba, nie? Przed walką chwilę trafiła. No, to czemu nie został, tylko wyszedł na walkę śmieć. Więc je... i koniec tematu, nie chce mi się o takiej
Co ciekawe, podobnie o Bad Boyu wypowiedział się Oleksiejczuk, który jak sami widzicie nieźle wkręcił się w całe to uniwersum.
Nie, dla mnie to jest gość ogólnie skreślony, to jest męska prostytutka, który normalny, zdrowy mężczyzna OnlyFansa zakłada. Dla mnie to jest upokorzenie całkowite i ja mówię, że chętnie bym mu dojebał, on coś tam w twoim wywiadzie mówił, że jak on mnie spotka, to że ja mam chlapacza tam, w tych jego słowach to ujął, że mam liście od razu na wejściu, no to ja czekam na niego i zobaczymy. A i powiedział, że jeszcze uszy potulę się nic nie będę odzywał. No to niech kurde się pojawi, to zobaczymy, czy, czy będę taki cwany, nie?
Natomiast po drugiej stronie barykady znalazła się Laluna, która w rozmowie z Meduzą stanęła w obronie Denisa, twierdząc, że jest tak jak mówi Bad Boy i to była Boxdela miała do niego wypisywać.
A co, co ona takiego zrobiła?
No, rozpruła się na chłopaków na wizji, chciała namieszać między chłopakami, na Denisa, na wszystkich, że wiesz, że oni ją y, za plecami do niej wypisują, że to są tacy koledzy Boxdela i tak dalej. A po czym ja dostałam wszystkie screeny zaraz po konferencji i to ona do nich wypisywała. Ona namawiała na OnlyFansy, wysyłała filmiki w przebraniach policjantki, czy chcą ją w tym przebraniu, wszystko wypisywała non-stop, i, ale chciała narobić szumu, żeby było głośno, wiesz, o co chodzi?
Pozostając ciągle w tym świecie, w wywiadzie dla Kaniowskiego, bliski przyjaciel Denisa Szachta opowiedział o zakulisowym liściu, którego wypłacił Robaliniemu.
No właśnie, yy, emocje, niepotrzebnie, nie?
Idzie Robalini.
Niepotrzebnie. Idzie Robalini, mnie spierd... wziął mnie z bara, wiesz, odwracam się, mówię, ty uważaj, mówię trochę, no co, co ty, k***, wiesz.
On tak do ciebie agresywnie.
Tak, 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 wiesz.
A ty mu od razu lepę, bo to widziałem.
No takiego dostał, wiesz, takiego delikatnego liścia, nie?
Jesteś takim nauczycielem.
Tak.
Myślę, że byłbyś wspaniałym edukatorem młodzieży.
Oraz skomentował ruchy Madzi, przy okazji potwierdzając informację z naszego ostatniego odcinka, że Denis planuje odpowiedź.
Jest to robione typowo pod zasięgi i, i tyle. Denis jeszcze do tego się nie odniósł. Yy, myślę, że tak, myślę, że, że planuje.
Właśnie planuję?
Z tego co wiem, to planuje. I tyle. I ja się nie będę na ten temat wypowiadał na razie. Wszystko tak naprawdę nie, nie trzyma się kupy, nie?
Byłem ciekawy, czy ty weźmiesz Madzie na rozmowę wychowawczą.
Nie, nie, ja nie gadam z nią, nie rozumiesz. Ja tak nic do niej nie mam, wiesz co chodzi, to...
A, bo ja myślałem, że to jest tak, że zazwyczaj tak było, że jak ktoś miał konflikt z Denisem, to
No, ale no to, to wiesz, jak to w tym świecie jest, nie?
Poza wywiadami z zawodnikami dostaliśmy również rozmowę z właścicielem Federacji Prime, Tomaszem Bezrąkiem. Tomek najpierw odniósł się już do oficjalnej informacji, że Fame wykupiło Clout, twierdząc, że był to dobry ruch i według niego Fame podczas swoich gal będzie odchodzić od dymów i zacznie do tego wykorzystywać Federację Clout. Przy okazji chwilę później zdradzając ciekawe pomysły, jakie Federacja Prime ma na nadchodzący rok.
No ja jestem y, takim orędownikiem pomysłu, żeby zrobić wielkiego gościa w stylu bombardiera, który już u nas walczył na przykład z kilkoma karłami.
Osobami niskorosłymi.
Tak, niskorosłymi. Kiedyś gdzieś tam już zaczęliśmy coś robić, ale wymyśliliśmy, że właśnie ten bombardier na przykład z dziesięcioma osobami niskorosłymi I były dwa pomysły, że może wyrzucać ich z oktagonu i oni mogą wracać dalej, aż się zmęczą.
Czyli rozstawimy jakieś na przykład dmuchane materace dookoła albo...
Tak, tak. Albo, albo w regulaminie, że nie może ich wyrzucać, ale niestety no, tu był taki problem, że zaczęliśmy szukać tych niskorosłych i chyba pięciu tylko się zgodziło, także naprawdę jest ciężko znaleźć.
Deficyt jest.
Tak, tak, tak. Także jakby znaleźć tych dziesięciu niskorosłych, którzy chcieliby naprawdę z tym bombardierem podjąć, to byśmy wrócili do tego tematu. I tak samo jestem zwolennikiem powrotu, żebyśmy zrobili dalej turniej tych gladiatorów, czyli wstawiamy tam cały czas takich, sorry chłopaki, ogórków, co nie potrafią się bić i tak dalej.
A. Korniszonów.
Teraz przejdziemy sobie do kompletnie innego uniwersum, czyli szalonego reportera Tańculi i Tedego. Wszystko zaczęło się od disu Tomka Olejnika na Tedego, do którego dograł się Tańcula z Szalonym. I choć jak twierdzą twórcy, był on zrobiony dla beki, to tak nie odebrał tego Tede, który miał się spiąć o ten fakt z Tańculą podczas Sylwestra.
I przychodzi do mnie menadżer tego, co to, co wy odpierdalacie, to ma być coś tam, coś tam, chodź, wyjaśnimy to z Jackiem. Ja k***a, najebane. No dobra, wyjaśnimy, wiesz. I przyszedłem sobie sam. I sobie stary, siadam sobie tam na tej loży. E, nie ma oczywiście Jacka, bo Jacek gdzieś tam na zewnątrz Johnny'era czy coś. E, jego kobieta do mnie od razu mnie wyzywała, człowieku, że co ja jestem jakiś pier... co ja sobie wyobrażam, że... Kobieto, ja, my to traktowaliśmy jak taki kabaret, jak bekę. Oni to wzięli tak na poważnie. No i chłopie, potem przychodzi Jacek, ja do niego, człowieku, co was poje... My robiliśmy sobie normalnie. A on, beka to by była, jakbyście zrobili sobie z szalonym reporterem jakiegoś na nas disa, a nie z tą Olejnikiem. Olejnik jest dla mnie największym wrogiem i jak wy nagrywacie z taką to ty też jesteś.
Jednak według słów drugiej strony, sposób, w jaki całą tą sytuację przedstawił Arek Tańcula, ma być kłamstwem i jak zaraz sami usłyszycie, wspomniana sprzeczka miała wyglądać całkowicie inaczej.
I ja przyszedłem, wszedłem jakby za, za sofę, wziąłem kurtkę, mówię, wychodzimy już, nie, do niej. W tym momencie on do mnie podszedł i do mnie z ręką, mówię, słuchaj Arek, ja nie mam z tobą o czym rozmawiać. On mówi, ale porozmawiamy, nie mam o czym rozmawiać, ponieważ... I powiedziałem to, co powiedziałem tydzień temu. Ja wszedłem do świata freaków nie jako zawodnik, bo ja nie umiem się bić, nie chcę się bić, nigdy się nie biłem i nie mam zamiaru się bić. I jakby to nie jest moja płaszczyzna. I kumam, że wy sobie robicie jaja w odcinkach ze mnie i z Wuwunia. Możemy sobie tak robić, to jest fajne. Ale w momencie, kiedy wy weszliście na pole rapu, musisz się liczyć z tym, że ja teraz w każdym momencie mogę ciebie zahaczyć w kawałku. W dowolnym momencie. A on mówi, dobra, zajebiście, rób tak, dla kontentu, wszystko. Ja mówię, ale Arek, ja się z tobą nie będę układał. Po prostu oczekuj nieoczekiwanego. I wyszedłem.
Oczywiście do tego wszystkiego na ostatnim podcaście Shitu odniósł się Szalony, który przy okazji zdradził, co działo się na ich wspólnych imprezach.
Zabawa, entertainment, śmieszność, która była dogadana, gdzie było cały czas, że mamy luz, gdzie wyleciało ile rzeczy, bo powiedziałem, nie ma atakowania żadnych rodzin, nie ma komenda zeznania, chłopaki z ulicy, kurwa, ten zeznał, ten sprzedał.
Tak. Żeby nie było.
Nie ma takich rzeczy, śmiejemy się bekowo. I nagle dwóch panów, chuj, o co im chodzi, ja uważam, że jakieś tam jest drugie dno. On po usłyszeniu kawałka, nawet jak mu się w jego wielkim raperskim kurwa guście nie spodobał, nie byli w stanie zadzwonić, zapytać nawet, jeżeli coś mówili, że to jest nie tak. A jaki, który tam wers jest kurwa nie tak? Że co po serze, czy z kolekcją cichobiegów tak dokuczyło? Czy może teraz będzie wywlekał prywaty, gdzie daje prywatne rzeczy i wtedy on teraz będzie historię opowiadał kurwa z afterów. A co takiego, Jacku, opowiesz? Że go inne kurwa wciągałem w twoim pokoju? Bardzo dobrze, może w końcu Nitro przestanie na mnie mówić kurwa mefedroniarzu. Więc bardzo dobrze, to w końcu wyjdzie, że mnie stać na kurwa, nie tylko na mefedron.
A ostatnią aktualizację w tej sprawie dostaliśmy od Tańculi, który zapytany w wywiadzie o reakcję Tedego przedstawił już nieco inną wersję, przy okazji proponując możliwe rozwiązania tej sytuacji.
Się okazuje, że ten menadżer w ogóle nie rozmawiał z Jackiem, że on mnie przyprowadzi, więc to sam menadżer sobie wymyślił, że załagodzi sytuację. Chyba mi ręki wtedy nie podał, no i mi coś tam mu zaczynał tłumaczyć, że gdybyś to sam nagrał z szalonym reporterem, to byłoby, to byłoby co innego, ale że nagrałeś z Olejnikiem, a my z Olejnikiem, Olejnikiem też tam konkursujemy, więc zachowujecie się jak on, czy... Ja byłem wtedy trochę że pijany i ja to potem, jak sobie to zanalizowałem, to ja zrozumiałem, że on mnie nazwał k***a na okrętkę, że powiedział, że skoro z taką k***ą jak Olejnik, to ja też taką k***ą, my też takimi k***ą jesteśmy. Chwilę zanim to do mnie doszło, ja mówię, co on do mnie k***a powiedział? I on się już odwrócił i poszedł na pięcie, nie?
Mamy dwie różne wersje, teraz komu wierzyć? Kto był bardziej y, porobiony, że tak powiem.
Wyjaśnijmy to przy stoliku z b***ą albo w oktagonie. To jest dwa wyjścia, które albo siądziemy przy b***ie i to obgadamy, albo się widzimy w oktagonie, się napierdamy. Nie ma innego wyjścia.
Aktualnie więc stanęło to na tym, że stare chłopy nie potrafią się dogadać i albo zakończy się to tak, jak zaproponował Arek, albo tak, że Tede nagra kolejny diss, tylko tym razem nie na Olejnika. Pozostając ciągle we wspomnianym podcaście, muszę wspomnieć o informacji, która pojawiła się pod koniec ich programu. Otóż w tym odcinku wspominałem o tej kwanie, który zaczął likować sporo zakulisowych plotek związanych z Fame, w tym ten, że Federacja Boxdela ma problemy finansowe i ciągle nie rozliczyła się z niektórymi zawodnikami. I tak się złożyło, że panowie na odcinku dodzwonili się do Krzysztofa Rozpary, który odniósł się do informacji podanych dalej przez Tejkwana.
Ja myślę, że, że Take One już jakiś czas temu przebił szalonego reportera w opowiadaniu niestworzonych historii. Przede wszystkim e, wszystkie wynagrodzenia za wydarzenia e, Fame dwadzieścia dwa, czyli P G Narodowy i The Free są uregulowane, zapłacone. Nie ma tutaj, e, nic nie pozostało do zapłacenia.
Okej.
E, natomiast no, muszę przyznać, że opóźnienia się pojawiły, zarówno przy jednej, jak i przy drugiej gali. Byliśmy z zawodnikami w kontakcie, wyjaśnialiśmy to, informowaliśmy. No ja mogę, mogę tylko przeprosić po prostu za to, że te opóźnienia faktycznie wystąpiły. Natomiast wszystko, tak jak powiedziałem, jest uregulowane.
Jak sami słyszeliście, mimo że Krzysztof od razu zaprzeczył plotkom o niespłacaniu zawodników i problemach finansowych Federacji Fame, to jednocześnie potwierdził plotkę o opóźnieniach w realizacji wypłat, o czym przecież tak głośno było jeszcze jakiś czas temu.
Przejdziemy sobie teraz do sekcji szybkich newsów, gdzie bez zbędnego gadania streszczę wam krótkie newsy, które pojawiły się przez kilka ostatnich dni. Zacznijmy sobie od Lexi, czyli już ex-włodarz Federacji Clout, która w wywiadzie dla serwisu Pomponik została zapytana, czy żałuje swojego angażu we Freak Fightach.
Żałuję. To była, to była mocna lekcja, dużo wyciągnęłam <laughs> doświadczenia, nie pieniędzy, <laughs> doświadczenia z, z tej lekcji. Um, I wydaje mi się, że gdyby nie ta sytuacja, to ja dzisiaj bym nie była tak świadoma tego swojego wizerunku, bo ja faktycznie naprawdę o wiele o, inaczej podchodzę do tego wszystkiego, więc żałuję, ale było to potrzebne.
Dodatkowo pod koniec Chapin krótko podsumowała wyniki finansowe jej byłej federacji.
A jaki jest bilans finansowy? Na plus czy na minus? Czy na zero?
E, jeśli chodzi o Clouta? Na plus, na plus.
No, no, no.
Paweł Fajdek, czyli polski lekkoatleta specjalizujący się w rzucie młotem, będący pięciokrotnym mistrzem świata w tej konkurencji, w wywiadzie dla Przeglądu Sportowego zdradził, że dostawał propozycję zawalczenia we Freak Fightach i jak twierdzi, być może zobaczymy go w klatce, ale jeszcze nie teraz. Daniel Magical na jednej ze swoich ostatnich TikTokowych transmisji zdradził, że został pozwany przez Marcina Dubiela.
Pan Dubiel mnie pozwał, mam sprawę. Pozwał mnie.
Good Night Kiss wpłacił dziesięć z nie rozsyłałeś nagich zdjęć swojej aktualnej.
Potężny Dubiel. siedemnastego stycznia wam powiem, o co chodzi.
A więcej informacji w tej kwestii, jak sami usłyszeliście, mamy się spodziewać siedemnastego stycznia, o czym z pewnością was poinformuję. Wowunio w rozmowie z Michałem Cichym został zapytany o postać Boxdela, którego zachowanie mocno skrytykował, jednocześnie podkreślając, że to Boxdel sam swoimi wyborami wyrządza sobie krzywdę i jak twierdzi, aż smutno się na to patrzy.
Zamiast wyjść i powiedzieć, tak było, to zrobiłem, biorę to na klatę, nie będę e, już nic robił, no to gdybym ja wracał i chciał powiedzieć, że ze wszystkimi się pogodziłem, to co bym zrobił? To bym się pogodził ze wszystkimi. Uważam, że na przykład Boxdel jest bardzo dużą częścią internetu i on mógłby sobie spokojnie działać, gdyby nie popełniał non-stop jakichś wizerunkowych błędów.
W przeciwny sposób o Boxdelu wypowiedział się natomiast Kasjusz, według którego Michał zmienił się na lepsze.
Boxdel wróci?
No już wrócił, nie?
No ale tak wiesz, że tak żeby było tak jak wcześniej, nie?
Wydaje mi się, że tak. Nie ma żadnych oskarżeń, raczej ludzie go lubią. Jest y, pozytywną chyba osobą. Potrafi być też mędą i ch... ale potrafi być też dobrym ziomkiem, nie?
W ostatnich dniach obserwujemy wzmożone, idiotyczne zachowanie widzów, polegające na wzywaniu przeróżnych służb, w tym straży czy policji, na transmisję różnych streamerów. W takiej sytuacji doświadczył między innymi Franio, który zaliczył już występ we frikach, a teraz widzicie, jak mniej więcej wyglądało jedno z takich wezwań.
Z okna skoczyć. Chcieliśmy skoczyć.
Ale policji się nie spodziewałem na w ogóle.
A, czyli ludzie dzwonią.
Ja byłem teraz po...
Dobra, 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 dobra.
Tak, i myślałem, że to jest żart, że policja.
Dobra, okej. Rozumiem, że u pana żadne myśli autodestrukcyjne.
Żarty żartami, ale powiedzcie mi, jakim trzeba być idiotą, żeby nie zdawać sobie sprawy, że takie bezpodstawne wzywanie służb może mieć tragiczny w skutkach finał. Bo gdy dla dziesięciu minut śmiechu jakiś debil wezwie, nie wiem, na przykład straż pożarną do streamera, aby przez chwilę się pośmiać, to w tym samym czasie ktoś inny, potrzebujący, będzie mieć wydłużony czas oczekiwania na pomoc. Trzymam kciuki, aby udało się namierzyć wspomnianych śmieszków i życzę im górnego wymiaru kary przewidzianej za takie zachowanie.
No i wreszcie na sam koniec przechodzimy do podsumowania sobotniej gali Prime. Wydarzenie standardowo rozpoczęły dwie darmowe walki. W pierwszej oglądaliśmy Cezarego Oleksiejczuka, który podczas bardzo zaciętej walki z Marcinem Naruszczką zdołał posłać swojego przeciwnika trzy razy na deski, tym samym wygrywając to starcie jeszcze w pierwszej rundzie przez techniczny knockout. A w drugiej walce oglądaliśmy Mawsa z Hellboyem, którzy zaserwowali nam trzy rundy pełne wymian i finalnie to Hellboy potężnym prawym usadził Mawsa i nokautując swojego przeciwnika wygrał to starcie. Płatne walki rozpoczęło starcie Black Panthery z Jarkiem Ninją, którego Patryk zdołał znokautować już w pierwszej rundzie, co podłapały nawet zagraniczne media, określając to najśmieszniejszym nokautem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W pierwszej walce kobiet była Boxdela już od pierwszej sekundy mocno wleciała w swoją przeciwniczkę i o ile w stójce wydawała się dominować, o tyle gdy walka przeniosła się do parteru, Magda szybko znalazła się w gorszej pozycji i to Karolina Dziak wygrała przez techniczny nokaut już w pierwszej rundzie. Do starcia wagi ciężkiej ostatecznie nie doszło, bo Janusz przegrał ten pojedynek z własnym zdrowiem i nie został dopuszczony decyzją sędziów do tej walki, o czym poinformował zarówno w oktagonie, jak i w wywiadach.
Co się wydarzyło, Janusz?
Ci- Nie wiem, ciśnienie mi strasznie skoczyło i coraz, co następne y, mierzenie coraz większe, coraz większe, coraz większe. Nie wiem, czy stres, nie czuję stresu, nie wiem, zobaczyłem, zawiodłem kibiców, zawiodłem wszystkich.
No ale myślę, że to sprawa medyczna, więc to nie jest stricte twoja wina.
No ale czuję się źle z tym, mam nadzieję, jutro w poniedziałek od razu idę do lekarza i mam nadzieję, że no raz jak będzie, zrobię wszystkie badania, wszystko będzie, w kwietniu da mi walkę, czyli na następnej gali.
Czekam na ciebie, zrzuć trochę wagi i ogarnij te ciśnienie.
W drugiej walce kobiet, choć to Ewa Brodnicka jednogłośną decyzją sędziowską pokonała siostry Porzucek, to nie można odmówić im charakteru, bo jakby nie patrzeć, przez trzy rundy wytrwale stawiały jej opór, niejednokrotnie wywierając na byłej mistrzyni presję. W męskiej wersji walki dwa na jeden po raz kolejny potwierdziło się, że starcia w takiej formule w M M A nie mają sensu, bo Dak został ubity już po trzydziestu pięciu sekundach pierwszej rundy i to duet Robaliniego z Kapelą zaliczył w tej walce zwycięstwo. Tym samym Casio wygrał tysiaka, o którego założył się z Szachtą, o czym wspominałem wam wcześniej. I mówiąc już o Szachcie, to w walce z Soroko panowie bez jakiejkolwiek kalkulacji wlecieli w siebie i wymieniali się mocnymi bombami, co zakończyło się nokautem Adama w dziesiątej sekundzie walki. I tym samym to Szachta wyszedł z tego starcia zwycięsko. Walka Murana i Ryty z Zadorą dostarczyła nam dużo emocji i ostatecznie zakończyła się wygraną japońskiego drwala jednogłośną decyzją sędziowską, lecz co ciekawe, jeszcze więcej wydarzyło się już po ich walce, bo gdy Jaca wyszedł z klatki, podszedł do niego apteka, który wypłacił mu liścia, co doprowadziło do niezłych dymów. A jeszcze większą ich dawkę dostaliśmy w Mediarumie, gdzie Jaca zaczął kręcić spinę z Arturem Gwoździem.
Jacek, jak wyzywasz od frajerów, jak wyzywasz od frajerów, kurwa, to zastanów, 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 uspokój się!
Wyprowadźcie ją!
Powiedz, Bartek, Bartek.
No.
No nie, no ale kurwa, jak ciśnie wszystkich od frajerów, kurwa, ty, że są frajer, frajerzy, kurwa, z więzienia, co on, kurwa?
Tak, tak się zachowujemy do handlarzy śmiercią!
Co ciekawe, według Arka Tańculi, więc niekoniecznie musi okazać się to prawdą, Jacek miał najprawdopodobniej pojechać po tym wszystkim na policję i zgłosić uderzenie od apteki.
Grube rzeczy się działy na backstage'ach i w ogóle i tam e, Jacek Murański został zaatakowany przez aptekę, ale dostał z lepca w ogóle, więc to, e, to dziwne. E, później tam była jakaś spina z Arturem i rozumiecie, że on poszedł najprawdopodobniej na policję w ogóle zgłosić. I co teraz będzie obdukcja? Z czego będzie obdukcja? Że to nie wezmą pod uwagę, że Zadora mu to zrobił podczas walki?
A będąc już przy Tańculi, to po trzech pełnych rundach decyzją sędziowską pokonał on Jóźwiaka, lecz trzeba przyznać Pawłowi, że pomimo bycia potężnie rozbitym, pokazał charakter i wytrwał do końca. W main evencie to Marcin Wrzosek okazał się lepszy, deklasując Kasjusza w każdej z rund, wykazując się większą dynamiką i celnością ciosów, czym zapewnił sobie zwycięstwo. Tym samym odzyskał możliwość powrotu do K S W, a Kasjusz w wywiadzie w klatce zapowiedział, że musi zrobić sobie przerwę od walk. Jak sami widzicie, we Freak Fightach sporo się dzieje, dlatego koniecznie pamiętajcie, aby zajrzeć na mojego Instagrama, subskrybować ten kanał i być na czasie.